O rany! Oj, ale to nie wygląda ładnie. Nawet nie chce mi się tego próbować. Czy to serwetka? Ble! Pianki marshmallow wyglądają apetycznie. Mmm, pianki w czekoladzie są super! Niam, niam, niam. Spójrzcie! Zaraz nadmucham balona. O jacie, ale czad! Fontanna? Hmm, ale to wcale nie wygląda jak czekolada. A, wszystko jasne! To mój ulubiony sos serowy. Chętnie poleję nim tego mini burgera. Spróbuję. Mmm, co za połączenie. Totalny odlot. Jakie piękne kwiatki przygotowała dla mnie babcia. Z chęcią je zjem. O jacie, to jest super pyszne! Jestem zachwycona. Wygrywa babcia. Dziękuję, kochanie. Wszystkiego najlepszego.